Cześć! Dziś o rozwiązaniach systemowych. Zachęcam Cię do przemyślenia tematu za każdym razem, kiedy jest jakiś problem i generujesz rozwiązanie. Zachęcam, żebyś zastanowiła, zastanowił się, na ile to rozwiązanie można rozszerzyć i zastosować to rozwiązanie jako takie rozwiązanie systemowe, rozciągnąć to na większą część organizacji czy na większą część działań, żeby ta energia, która pójdzie w rozwiązanie, nie była zmarnowana, tylko żeby jednak szukać rozwiązań systemowych, wprowadzać je i żeby potem one działały jako pewne automaty. Czyli mam trudną sytuację albo mam jakieś nietypowe pytanie od klienta, wymyślam rozwiązanie i wprowadzam to rozwiązanie jako rozwiązanie systemowe, czyli informuję odpowiednią liczbę osób o tym, że taka um, sytuacja może być w taki, a nie inny sposób rozwiązana. I to naprawdę ułatwia pracę większej liczbie osób i zwiększa efektywność całej firmy. Zachęcam do pomyślenia o rozwiązaniach systemowych. Dzięki za dziś, pozdrawiam. Cześć.